Trener KS Rachowice, pan Adam Piechocki jest z nami. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, zacznijmy od podsumowania turnieju. Piąte miejsce to jest to, w które strzelaliście, czy raczej spodziewaliście się czegoś więcej?
My tak naprawdę to przyjechaliśmy tutaj z celem awansu do Ligi Mistrzów, bo zawsze czegoś nam brakowało. Jeździmy tutaj z różnymi rocznikami i zawsze ten awans do Ligi Mistrzów jednak jest taki dosyć, dosyć fajny i do tego też dążyliśmy.
Czy w poprzednich edycjach zawsze tylko niewiele brakowało, czy te awanse naprawdę były bardzo daleko?
Nie, właśnie takich szczegółów brakowało, tak? Gdzieś żeśmy przegrywali mecze, mieliśmy gorsze, lepsze dni. Natomiast wczoraj troszkę gdzieś tam szczęście dopisało i z trzeciego miejsca awansowaliśmy do Ligi Mistrzów.
Czy dzisiaj tym szczegółem był król strzelców turnieju, czy raczej nie stawia pan na indywidualności w pana zespole?
Na pewno Max miał duży wpływ na to, że strzelaliśmy i wczoraj, i dzisiaj te bramki, natomiast no, staram się przede wszystkim najważniejszym takim naszym celem to jest drużyna, tak, indywidualności tak, ale pracujemy na drużynę, na wynik końcowy dla drużyny, a nie na wyniki indywidualne tutaj, tak. Oczywiście się cieszymy, gratulujemy Maxowi, fajnie, że ktoś z naszych zawodników został tutaj wyróżniony, ale tak jak mówię, najważniejsza jest drużyna i tutaj też gratulacje dla chłopaków za cały ten turniej, bo on jest dosyć wymagający i trudny.
Co jest w takim razie najtrudniejsze w turnieju?
Chyba ta intensywność, tak? Hala jest dosyć wymagająca. Intensywność gry tak samo, mecz, czasami mamy mecz przerwy, czasami dwa mecze, jednak to jest w ciągu 2 dni 10 meczy, tak? Więc dzisiaj zabraliśmy na turniej tylko 9 chłopaków, więc tak naprawdę dwójka rezerwowych, więc każdy z nich zagrał bardzo dużo minut, no i to widać, że to zmęczenie później już wychodzi tego drugiego dnia. I tak naprawdę to jest chyba takie najtrudniejsze w tym, poradzić sobie z tym zmęczeniem.
A zazwyczaj przyjeżdżaliście szerszą kadrą, czy to też właśnie było w okolicach 9 zawodników?
Młodsze grupy przyjeżdżamy w większej ilości zawodników. Tutaj akurat nie mieliśmy już więcej chłopaków z tych roczników, więc musieliśmy tylko przyjechać dziewiątką zawodników.
W takim razie młodsi, starsi 2007, czy są w planach kolejne edycje turnieju Smoka?
No byliśmy tydzień temu z rocznikiem 2.10, widzimy się za tydzień z 2.13 i tutaj jesteśmy jeszcze troszkę kuszeni, żebyśmy przyjechali rocznikiem 2.14, więc wszystko idzie w tym kierunku, że jeszcze 2 tygodnie będziemy tutaj w Krakowie.
Także zostańcie w Krakowie, nie odjeżdżajcie za daleko, zwiedzajcie, póki jeszcze można. Bardzo dziękujemy. Trener KS Rachowice był z nami i naszym gościem.
Dziękuję bardzo.